Witajcie, drodzy widzowie, bardzo serdecznie w czym? Wow, co ja tu mam włączony? Starboard, tego nie ma. Witajcie, drodzy widzowie, bardzo serdecznie w UMSie, który nazywa się...
Uberena! Ja jestem Mestru, a wraz ze mną jest Roller i prezentuję wam weekendowe granie, które odbywa się w soboty o 19. Jeśli jeszcze nie braliście udziału, zapraszam bardzo serdecznie. Mnóstwo ciekawych i interesujących umsów, które gramy z widzami.
Dokładnie, tak jak tutaj Mestru mówi, za chwilkę tutaj nam się wszystko załaduje, będziemy mogli pocisnąć, to jest naprawdę fajny UMS, którego będziemy mogli sobie rozegrać. No i zobaczymy, która z drużyn nam tutaj zaprezentuje lepszy poziom i bardziej szprytną grę.
Tak, bardziej szprytną grę, jak to powiedział Roller. No i generalnie na czym ten ums polega, bo go chyba jeszcze nie było na antenie, jak był to raz. Generalnie chodzi o to, że mamy dwie drużyny, czteroosobowe, czyli 4 na 4, w sumie 8 graczy. Każda z nich produkuje jednostki za minerały, które posiada na zasadzie income'u. Income dostajemy, gdy stracimy wszystkie nasze jednostki, łącznie z tymi takimi małymi jak obserwerami, jakimiś tam ravenami czy coś. I nasz income możemy zwiększać, zabijając jednostki przeciwnika. Ważne jest to, że musimy je dobić, to znaczy, że tutaj zabieranie na przykład jednostek przeciwnika przez graczy z drużyny również może mieć tutaj może mieć miejsce. No i
Czyli opłaca się stealować po prostu jednostki przeciwnika.
no, jeśli się chce być takim wrednym członkiem drużyny, który styluje wszystkim wszystko, to oczywiście jak najbardziej.
Oczywiście, żeby nie było, bo potem takiego obserwera nikt by nam mógł nie chciałby nam go zestrzelić, potem nie moglibyśmy produkować kolejnych jednostek, to tutaj są takie trzy z lewej i trzy z prawej, trzy z lewej, trzy z prawej miejsca, gdzie możemy się tak jakby zabić sami, ale wtedy mamy troszeczkę wydłużony czas respienia się.
I tracimy parę jednostek income'u. Dziękujemy wszystkim 49 osobom, które są aktualnie live z nami i grają z nami w umsy. Oczywiście nie wszyscy zagrają, są tylko 3 umsy. Prawdopodobnie i tak będzie tutaj kolejka jakoś zmieniana. W każdym razie się już...
I pierwszeństwo mają osoby, które jeszcze z nami nie grało, więc jeżeli jeszcze nie graliście, to spokojnie możecie pisać. Najpierw bierzemy osoby, które jeszcze nie grały, potem dopiero osoby, które grały po raz drugi.
Czy ja mam echo? Bo teraz tak widzę, tak ludzie piszą.
Są takie informacje, zaraz zobaczę u siebie.
Czy...
Nie.
Nie mam echa? Okej, no to...
U mnie na laptopie nie masz echa.
Aha, no to nie rozumiem.
Tak, Artanisie, słucham twojego pytania.
Bo oczywiście, jako że gramy w live, to cały czas jesteśmy razem z ludźmi na czacie i odpowiadamy na ich bardziej lub mniej inteligentne pytania.
Okej, a więc wszystko się zaczyna.
Zaczyna nam się gra.
Generalnie taki mały tip, jeśli wybierzesz sobie kamerę jakiegoś gracza, wtedy widzisz, jaki każdy ma income i tam po prawej też jakieś zabicia i tak dalej.
No i zobaczymy, co nam tutaj gracze będą w pierwszej rundzie produkować. Oczywiście są to strategie najlepiej produkować kontry na przeciwnika jednostki. Pierwsza fala jest zawsze najciekawsza, bo nie wiemy, co nasz przeciwnik ma.
No i spójrzmy, w tym momencie jeśli chodzi o drużynę, powiedzmy to jest drużyna prawa i lewa, tak to nazwijmy. W drużynie prawej mamy trochę roachy, mamy zeloty. Ach, zapomniałem, aby wysłać jednostki, klikacie w budynku produkcyjnym, A tudzież go.
Okej. Także Mestro jeszcze tutaj poinstruował graczy. Czy ty również grasz? Nie, ty nie grasz.
Nie, ja nie gram.
Okej, dobra. No i mamy tutaj wszystko. U Artanisa jest jakaś lekkie echo, ale tutaj ludzie piszą, że nic takiego nie ma. No i dobra, w takim razie możemy coś w sumie, ja dam się na bazie, żeby tutaj nic nie pisało w czasie gry. No i dobra, co tu się nam produkuje? Coś nam się tu wyprodukowało. Ma dronki ze strony Norberta w tym momencie. Ja to nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł, bo te dronki dosyć szybko będą ginąć, ale jako taka mięso armatnie będą
No i dronki to jest przede wszystkim coś, co daje income przeciwnikom. To jest tak naprawdę taka jednostka, którą można fajnie feedować. No i to jest tak naprawdę dość kiepski pomysł, zwłaszcza tutaj. No chociaż mamy tak kompozycję spójrzeć dość dobra, te dronki mogą tutaj tankować obrażenia, mamy również marudery, które będą zadawać świetne obrażenia.
Napisz może jeszcze raz, muszę kliknąć A na... O właśnie. No i dobra, drodzy widzowie, nam się tutaj sieczka nam się rozgrywa, mamy jakieś pojedyncze heliony, które od razu zostały zaciupane. No i czyżby ta gra miała być tak szybko? Nie, Planetoid ma tutaj swoje Dark Templary i zaczyna ciachać wszystkie jednostki przeciwnika.
No tutaj Zygus nie potrafi wejść swoimi jednostkami i wow, on zrobił same obserwery, tylko po co, skoro obserwery nic nie robią.
No i teraz ma problem, bo zrobił ma obserwery, które kompletnie nic mu nie dadzą. Jakieś lagi tam mam odczuwalne, nie wiem, czy coś.
No, ktoś przylagował.
Ktoś nam tutaj przylagowuje.
Okej, chyba już jest wszystko okej. O, znowu.
No już musimy zaraz zlokalizować, kto nam tutaj przylagowuje. Napisało ci? Nie wiem, czy to może mi to przylagowało.
Nie, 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 nie napisało. No nie wiem, z czym to jest związane. W każdym razie mamy mnóstwo.
Pojawiły nam się Banshee ze strony Xelevira, nawet i ze strony Norberta również. Banshee szybko pozbędą się tych zealotów, ale niestety te zealoty troszkę pociachają główną bazę, to na pewno zada jakieś straty. Nawet bym powiedział dosyć konkretne, bo prawie 3% życia zostało zjedzone na tej głównej bazie.
Okej, Zygus już udało mu się zabić swoje obcy. Już tutaj wyznaje <laughs> swoją miłość, oczywiście nie chcieliśmy tego widzieć. No i mam tutaj tak naprawdę taki R, można powiedzieć. Mam tutaj Wikingi, mam Banshee, mamy nawet jednego Ravena, żeby zabić właśnie na przykład tego Dark Templara, który przed chwilą wyskoczył. Raven bardzo szybko, ale tak naprawdę teraz są olbrzymie obrażenia zadawane. W tym momencie to jest 88%, 85% na lewej stronie do 98% na prawej. Jeśli spojrzymy na income, Zygus ma cały czas podstawowo 400, Wally 406, Etan oraz Planetoid ponad 480, a w drużynie przeciwnej ten income jest taki wyrównany od 430 do 470, więc jest to w miarę równo. I tak naprawdę teraz te wikingi popadały, bo tutaj przyszło parę stalkerów, przyszło parę mutalisków, które świetnie zabiły te Banshee, no i tak naprawdę to wszystko wygląda w miarę okej.
No i teraz ten pojedynczy mutalisk tutaj nie za wiele może zrobić, jeśli nam Observer zginął, przez co nie widać tych Cloak Banshee, przydałby się właśnie jakiś Observer teraz, żeby to móc wykryć. Mamy Tora ze strony Xelevira, pojedynczego Tora, ale taki Tor zawsze może zadać dosyć sporo obrażeń.
No ten Tor to jest dość drogą jednostką, jeśli się dobrze orientuję, to Tor kosztuje 370 minerałów, czyli naprawdę, naprawdę sporo. To jest praktycznie cały początkowy income. Oczywiście gra się też czasami takie gry, to income dochodzi tutaj do fazy, że można wyprodukować powiedzmy około 10 torów w jednym cyklu income'u, więc to jest naprawdę tutaj tysięczne liczby. No i póki co Planetoid tutaj z tym jednym zelotem bronią na razie tej bazy, chociaż te Banshee oczywiście mocno biją tego Ultraliska.
Tak, a te po prostu od niego uciekają. Wow, fajnie, fajnie, że teraz udało mu się zakopać tego Ultraliska. Niestety on nie ma takiej umiejętności jak Roach, że szybciej regeneruje się pod ziemią. No Wally teraz wybudował trochę zerglingów i ten Tor może zostać otoczony i zabity i chyba to będzie wtedy teraz miało miejsce. Zobacz, że ten Tor nie ma naprawdę żadnych możliwości i ten Ultralisk z killem i z 5 HP w tym momencie przeżywa, no i chyba zaraz zostanie zabity na jednego strzała już za chwilę.
Wow, 5 HP! Okej, te mariny zostały tutaj w miarę otoczone. Mógłby je podnieść Nuke do Medivaca, wygląda na to, że tego nie robi. Stara się mikrować, ale to jest, słuchajcie, otoczenie pełne. I koniec tych biednych marinów.
No ten Marines, o właśnie, z 2 punktami życia i jest teraz zostanie zabity. Roberto ma troszeczkę zelotów, troszeczkę sentry, ale o, <laughs> spalony zostaje Ultralisk, to jest rzadki widok, duża, duża spalona jednostka przez te Heliony. No i te Heliony sobie spokojnie teraz będą dawać radę z tymi zerglingami wszystkimi, które posiada armia przeciwnika.
No z tego co widzimy tutaj, tym Dynamic Celebrity coś próbuje zrobić. Może tutaj złapie jakieś jednostki, które za chwilę się będą respować. Wygląda to, że na razie drużyna prawa ma tutaj lekką przewagę. Zobaczymy, jak to dalej pójdzie. No i tutaj mamy mnóstwo probów oraz Immortala, który jest tak naprawdę fokusowany przez te sentry, wcale tak dobrze nie działa. No i wychodzi Kolos i miazga z sentry po prostu.
Uj, tam jeszcze jak się High Templar się również nasunął na to wszystko, Immortal tutaj sobie biega troszeczkę i jest siekany przez zeloty i chyba zostanie nawet zabity, tak jest. No i teraz sam Kolos musi walczyć z tą całą armią. Oczywiście Heliony nie są zbyt skuteczne na Na kolosa, ale te zloty tak naprawdę zaciachają chyba tego kolosa i teraz trzy życia i <laughs> został spalony również kolos, także te Heliony i spaliły kolosa, i spaliły Ultraliska, także <laughs> dosyć nietypowa sytuacja.
No tutaj Pentagon mówi, że nie dostaje income'u, to dlatego, że on ma jeszcze jedną jednostkę, którą był Observer i on również musiał zostać zabity. I wygląda to, że na razie Dark Templary zabijają teraz tanka. On nie ma oczywiście takiego zasięgu.
O rany.
Jak bardzo tutaj duże obrażenia zadane ze strony Walliego.
Nie chciał zrobić coś fajnego, ale nie do końca wyszło to tak jak chciał. Archon już jest zmorfowany. No i zobaczymy Norberto teraz na tych swoich roachach, jeżeli się wykluje tuż pod tym kolosem, to będzie świetna. O właśnie, tak naprawdę dwie sprawy załatwiły sytuację, no i teraz ten Archon również zbyt długo nie przeżyje. Tych roachy po prostu zbyt wiele, no i Archon również ginie.
No i w tym momencie mamy Carriera. Ten Carrier tutaj leci, zadaje spore obrażenia.
Uuu, Storm.
Był ładny storm na te wszystkie ghosty, które są jednak, roache, przepraszam, które są jednak zakopane. No i jak widzimy tutaj, no z tym obsem niestety dużo nie zdziałają. Są też marudery, więc nie ma tak naprawdę kontry na tego latającego Carriera. Te Immortale też zostaną bardzo, bardzo szybko zabite i wygląda to, że to jest teraz tak naprawdę push, który może zabrać dobre 15% HP na tamtej bazie.
No, jeżeli teraz nic nie zakombinuje tutaj niebieska drużyna, bo oczywiście tutaj ta lewa to jest niebieska, to może być ciężko. Zobacz, że zobacz, że jest atakowana Probe i Dark Templar, czyli kolejny nie najlepszy wybór, chociaż ten Dark Templar troszkę tutaj posieka te biedne Maraudera, tam jest Observer, więc dokładnie zostaje teraz zasnajpowany. Roache w ładnej pozycji, radzą sobie z probami, również nabijają sobie incoma i zobacz, że ta baza cały czas obrywa.
No ta już ginie dość spora ilość tego wszystkiego. Zygus z jakiegoś powodu nie może swoich jednostek przenieść, a powinien móc, bo nie ma żadnego problemu u niego z tego, co tak patrzę.
O! I w tym momencie to
No i wow! Push Voidy, Dark Templary oraz Immortale. To jest świetna kompozycja armii. Wychodzi na to, że za chwilę to wszystko pójdzie.
No i teraz zobaczymy, co tutaj Nuke, trzy swoje wikingi, tam może spróbuj cały czas tego Zygusa instruować, bo ma chyba przeniósł swoje jednostki, więc jest teraz już to spoko Norberto.
Już przeniósł już swoje jednostki.
Kolejna Marinesy tutaj Immortale.
Etan, jakie mikro Immortalami, dość ładnie to zagrał, cofnął do tego Immortala, który był słabszy. Oczywiście jego przeciwnik też nie był mądry i po prostu podążył za tym Immortalem, który miał mało HP. No i teraz ta baza teraz będzie otrzymać spore ilości obrażeń. Mamy tutaj sporo Dark Templarów, mamy tutaj tego jednego Immortala, który dziękuję za to, że ma ładne mikro. Te Wikingi również padają, no i teraz sporo obrażeń może zostać zadanych.
Oj, Hydraliski, zobacz, jak szybko ściągnęły tego Immortala teraz pojedyncze. <laughs> Stalker również zaczyna ginąć. Broodlord nawet nam się tutaj wykluły ze strony Nuke'a i to dwa, jeżeli teraz te hydraliski będą supportować te właśnie Broodlordy i no, zobacz, mamy Marudery, więc no nieciekawie teraz to wygląda, tylko jakieś na przykład Voidery mogłyby tutaj sobie ładnie z tym poradzić, bo tych hydralisków jednak nie przeżyło zbyt wiele.
No, ze strony Walliego mamy tutaj trzy zakopane banelingi, ale to naprawdę one nic nie zdziałają, one nie mają racji bytu w tej fazie gry. Dopiero później, gdy mamy już takie duże ilości jednostek, powiedzmy tam 3000 income'u, coś takiego. A tak to same banelingi to one nic nie zrobią, teraz mogą je dobro Broodlordy nawet zabić. Bez problemu. No i teraz patrz, Xelevir stracił wszystkie te marudery i jest tam kolejna duża armia.
No i teraz Nuke naprawdę nie do końca wie, co ma robić. Mógłby atakować bazę przeciwnika, ale on jednak się cofa. Te banelingi wpadają troszeczkę w tą główną bazę, ale ona nie do końca tutaj te obrażenia były zbyt wielkie. Teraz Blink pod te Broodlordy, ale jest tych stalkerów po prostu za mało.
No dwa Stalkery sobie nie poradzą z dwoma Broodlordami siłą rzeczy. Mamy też mutaliski, które będą sobie świetnie radzić z jednostkami, można powiedzieć, anty-air. Zwłaszcza kiedy mutaliski tak to jest sporo tych jednostek będzie miało mimo wszystko mniej. To nie są duże ilości na tym etapie gry, kiedy tego income'u mamy powiedzmy 400 do 700. Z tego, co widziałem, była jakaś ochrona na bazę rzucona. No i spójrz, ten carrier zginie przez mutaliski.
No tak, tutaj troszeczkę próbował ustrzelić drugiego Broodlorda, nawet ładne obrażenia są zadawane na te mutaliski, tych mutalisków już nie ma zbyt wiele, ale trochę za późno Carrier zdecydował się atakować mutaliski, no i teraz wyglądało tak, jak wyglądało, kolejne Blink Stalkery tutaj pod Broodlordy. Broodlingi oczywiście robią fajną robotę, ale zostają też zabijane bardzo ładnie przez Dark Templar, które teraz sobie jednak odpuściły, no i zostają same mutaliski. Tam jeszcze Archony na drugiej stronie, więc te mutaliski już tak naprawdę nie robią i nie dają zbyt wiele.
No ja...
Wow.
Wow, mass drone. Ja tak naprawdę jestem zdziwiony, że nikt się jeszcze nie zdecydował na zrobienie Reaperów.
No Archony.
Reapery są tutaj bardzo mocne, bo one są przed tym nerfem, znaczy, czy to było w ogóle nerfowane, w każdym razie w HotSie na pewno tak jest, że tutaj Reapery dalej biją w budynki te duże obrażenia, rzucają tymi bombami. I to w tym momencie te Reapery, jeśli zrobi na przykład takie ataki podlotowe, powiedzmy cała drużyna zrobi Reapery, podejdzie pod bazę przeciwnika, to może tak naprawdę wygrać grę za jednym atakiem Reaperów.
Oj, ten Archon tutaj zgarniał sporo killi, ale te dronki jednak go zaciupały. No i zobacz, że teraz Norberto tymi dronkami nawet dosyć sporo ugrywa.
No to jest naprawdę tutaj mocne ilości, że tak to powiem. Cały czas coś się tutaj dzieje. Jakoś to wygląda. No i spójrz. Teraz mamy tak naprawdę parę dronek i parę Banshee. No i co te dronki tak naprawdę zrobią na te Blinkstalkery?
No ciężko tak naprawdę, nic nie mogą zrobić. Te dronki szczypią tam, ale nie za wiele zadaje.
Tak, no bo te to jest tak naprawdę taki, można powiedzieć, feed. No patrz, Norberto ma największy income, co ciekawe. To może dlatego, że ci te dronki musiały na przykład, nie wiem, sfeedować tej przeciwnika, nie wiem, jak to może wyglądać.
Znaczy tam troszeczkę udało mu się tymi dronkami zrobić, ale teraz zobacz, Norberto ma 3 mortale, czyli tak naprawdę wszystko świetnie, tylko że tam są jeszcze Void Raye, które robią smutne straty, teraz Nuke również ma i Nuke bije własną bazę immortalami, bo chyba misklikował, albo po prostu się już poddała drużyna czerwonych. Nie wiem, jak to dokładnie wygląda, teraz już zmienił target na te ultraliski, ale to tak nie pomoże, bo tam są.
O, jest Base Shield, czyli obrona bazy, ona 10 gazu kosztuje.
Aha.
10 gazu można takiego Base Shielda sobie zorganizować.
No i on tam przez chwilę trwa, potem jest zniszczony. Oczywiście wtedy jest 80% redukcji obrażeń przy tym base shieldzie, czyli tak naprawdę na przykład jak jest rzucany nuke na naszą bazę, albo gdy mamy jakiś atak właśnie podlotowy z tych Reaperów, to naprawdę może sporo dać.
No i mamy Battle Cruisera na Battle Cruisera i jakiegoś lekkiego Aira ze strony Xelevira.
No te Wikingi myślę, że mogą tak naprawdę świetnie zadziałać przeciwko temu Airowi, który teraz wyskoczył z drużyny przeciwnej. Wikingi są wbrew pozorom bardzo mocne. Z tymi Stalkerami coś może się tutaj udać, ale no to wygląda słabo generalnie. Patrzcie, ten Void Ray, tak, Void Ray pada, jest tutaj uszkodzony do połowy życia Battle Cruiser, no i to wygląda na razie słabo.
Nikt nie ogarnął swojego Battle Cruisera w tej walce, no i teraz może to spowodować niezbyt ciekawą sytuację. Już jest atakowane. Oj, zobacz, teraz nawet to spora ilość Feniksów wypuszczona. Fajnie, że są te stalkery podnoszone, one teraz nie mogą uczestniczyć oczywiście w walce. Ale zobacz, że tutaj Wikingów od Etana, chyba te Wikingi sobie poradzą na spokojnie z tą całą armią przeciwnika.
No tutaj oczywiście mamy hydraliski, które będą tutaj zadawać olbrzymie obrażenia. Carrier pada, padną teraz te wikingi, jeśli się nie cofną. No i wow, mamy nawet <laughs> jakiegoś Yamato Cannona na śmierć.
Nie ma to.
No więc wygląda to na razie dość dobrze.
No te fajne z mikro tymi wikingami tutaj ściągnie wszystkie Feniksy przeciwnika. Na spokojnie, no i ładny sztorm teraz w tych hydraliskach nie ma znowu obserwera, więc nie za bardzo mają co zrobić, <laughs> nawet tak naprawdę własne Dark Templary giną od tych sztormów, dwa z nich zostały po prostu zabite, no ale już to udało się pozbyć armii przeciwnika. No i Nuke ma trochę swoich inwestorów, ale nie najlepiej nimi teraz dowodził, no i stracił mass sentry ze strony Norberta, ale znów nie ma żadnej detekcji, te sentry będą ginąć tak teraz ładny. O, jaki sztorm w te sentry, połowa z nich tak naprawdę zginęła w tym momencie, no i Archon będzie robił straszliwe, straszliwe rzeczy z tych sentry, oczywiście te sentry mają bardzo mało życia, więc to nie wygląda najlepiej.
No na razie tutaj muszą teraz bronić gracze drużyny prawej. Jest tak naprawdę porówno 52% do 52%, trochę więcej życia mają mimo wszystko prawi. Prawica, o, prawica i lewica. W każdym razie, co jest ważne, to to, że nikt, o patrz, teraz idą Reapery ze strony Planetoida, ale nikt jeszcze się nie zdecydował na infestory. Na przykład teraz spójrz na Planetoida, on ma 29 gazu, za chwilę będzie miał 30. Gdyby te 30 gazu zmienił na minerały, dostałby 1800 minerałów plus jego income. Gdyby za to wszystko zrobił infestory i zakopanymi infestorami po prostu chodził i rzucał darmowe infested terrany, które zdają olbrzymi damage, to naprawdę mógłby tą bazę zniszczyć, nie tracąc żadnej jednostki. Bazę przeciwnika.
No, to na pewno byłby dosyć spory damage. Zobacz, teraz mamy masę torów z obserwerem od Planetoida. To jest bardzo ważne, że teraz Dark Templary nie mogą niestety nic robić. Oczywiście żadne jednostki niewidzialne oczywiście nie mogą nic robić. I teraz zobacz, ten push zapowiada się całkiem, całkiem mocno.
No tych torów jest mnóstwo. Etan zmienił właśnie ten swój gaz na te tory, żeby mógł je wyprodukować. Mamy oczywiście Immortale na tory, mamy mnóstwo zelotów, a zeloty to jest po prostu bardzo ciężka kontra na tory i tory padają jak to ma.
Oj, zeloty!
Było ich bardzo dużo. Szkoda, że nie miały tej energii, że na przykład te działka swoje skierować na bazę, to by było naprawdę potężne. Mamy nuka, ciekawe czy tylko czemu w to miejsce, skoro ten nuke nie doleci na czas, żeby zniszczyć te wszystkie zeloty, więc to jest naprawdę taki pusty nuke.
No.
Jeszcze zabije sobie Ghosta. Wow, Mass Air!
Mass Air, no i to dobrze dosyć broni tej bazy, ale zobacz, ta baza traci te procent HP-ków to nawet dosyć sporo i nawet dosyć szybko bym powiedział. Także to był taki atak trochę kamikadze, który przyniósł skutek i teraz Storm na własne jednostki, nie za bardzo to rozumiem. Ale...
No tam musiał być jakiś misklik, nie tu Storm.
Ghost teraz giną tutaj od Xelevira. Oj, teraz dosyć, dosyć mocny push się zapowiada.
Wow! Ale to jest naprawdę silna kontra. Ten R na to wszystko, wbrew pozorom Hydry nie będą sobie tutaj dobrze radzić. I te Battlecruisery, które właśnie latują, będą kontrolowane przez te wikingi, więc naprawdę fajnie tutaj to wymyślili wszyscy. Mamy tutaj jakiegoś nuka, ale on nie doleci na czas, to jest właśnie to. Ten nuke nie doleci na czas. I to jest tym wszystkim bardzo smutne.
No już nawet został Ghost znaleziony, więc tutaj też również strat tego Ghosta. No i Planetoid teraz bombarduje tutaj bazę, dolatują karierę, no i teraz to, co muszę zrobić chyba czerwoni, to dać dosyć mocnego era, może koruptory tutaj byłoby całkiem niezłym wyjściem.
Czy prawica się obroni? Są koruptory, ale koruptory muszą fokusować kariery, żeby nie mieć interceptorów, to jest bardzo ważne.
I są.
Mamy też Opsa, który będzie dawał wizję na to Banshee. Na razie jest 20% na prawej części. Jak to się zakończy? Są zabijane niepotrzebnie wikingi. Powinny być fokusowane Banshee, żeby nie zdawały tych obrażeń. I leci nuke!
A chyba nuke leci.
Jak ten nuke spadnie, to będzie to zwycięstwo dla drużyny lewej, chociaż może nie. Nuke zadaje z tego co wiem 15% obrażeń.
Oj, to będzie bliskie, jeszcze jednostki mogą zginąć, tylko gdzie jest ten Ghost? To jest najważniejsze i 4% życia zostaje kilka, sporo killi na ten Ghost.
O, 10%.
Gdzie ten Ghost w ogóle był, żeby go można teraz zobaczyć? Chyba zginął w tym momencie.
Już zginął. Tak. No i tak naprawdę, jeśli prawica teraz się nie obroni przed tymi Reaperami, to będzie GG.
Oj, ale czemu te Reapery tak bezpośrednio tam wpadają? Chociaż teraz zakapili się i jest koniec, już to widajemy, jest koniec, proszę bardzo, Reapery zbombardowały całą tą bazę i mamy GG.
Raszuję po prostu, żeby nie No i widzisz, pomimo tego, że prawica na początku miała sporą przewagę, to lewica jakoś z tego wszystkiego wybrnęła. Wyglądało to wszystko dość dobrze.
No więc gratulujemy graczom i dziękujemy za to, że uczestniczyli w naszej grze. My zaraz przyjmujemy zaproszenia do kolejnych gier, a wam, drodzy youtubianie, polecamy, żeby znajdować się u nas na live, żebyście mogli sobie też pograć, żebyście mogli sobie popisać na czacie razem z ludźmi. Bo to zawsze fajna sprawa. Ja się z wami żegnam, jestem Roller, razem ze mną był dzisiaj Mestru.
Cześć.